W tym roku Sosnowiec obchodzić będzie hucznie swoje okrągłe urodziny. Jednak historia naszej miejscowości jest tak naprawdę znacznie dłuższa. Zanim Sosnowice stały się miastem, liczyły już ponad sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Miały dworzec kolejowy, teatr, szpital i kilka hoteli. Czy tą bogatą przeszłością interesują się mieszkańcy? Co mogą powiedzieć o miejscu, w którym się uczą i pracują? Którą w tym roku rocznicę nadania praw miejskich obchodzi Sosnowiec?
Nie wiem.
Nie mam zielonego pojęcia.
Pięćdziesiątą czy którą? Nie wiem nawet.
Było sto, ale teraz nie wiem.
Którą w tym roku rocznicę nadania praw miejskich obchodzi Sosnowiec?
Nie wiem, sto dwunastą, jedenastą?
sto dziesiątą.
No chyba setną.
Którą rocznicę nadania praw miejskich obchodzimy w tym roku w Sosnowcu?
Przyznam się, że nie wiem, ale wstyd.
Nie mam zielonego pojęcia.
sto którąś tam, tak? sto dziesiątą?
A sto dziesiątą chyba.
Którą rocznicę nadania praw miejskich obchodzi w tym roku Sosnowiec?
No już pani liczę. tysiąc dziewięćset, który to był trzeci? No to nie wiem, nie pamiętam.
No chyba za, za stówę już ma, nie?
Którą rocznicę nadania praw miejskich obchodzi miasto Sosnowiec w tym roku?
Panią, nie wiem dokładnie, gdzieś, tak to jest młode miasto, gdzieś około stu trzydziestu lat. Tam dokładnie nie wiem, sto dwadzieścia, sto trzydzieści.
A nie wiem, tak, tak będę strzelał, bo, bo nie wiem do tego dokładnie. To powiem setną.
Setną. Dziewięćdziesiątą. Siedemdziesiątą.
Którą rocznicę nadania praw miejskich obchodzi w tym roku Sosnowiec?
Oj, niedawno było chyba dwieście lat, ale jak to w tej chwili wygląda, to nie wiem.
sto dziesięć.
Chyba dwieście, nie wiem.
Kto oprócz Jana Kiepury pochodzi z Sosnowca?
Edward Gierek powie. Edward Gierek.
A Jacek Cygan i jeszcze parę osób i, i ten. Z tym manem, co jest, Materna.
Gierek.
Och, Jacek Cygan.
Jacek Cygan na przykład.
Kto oprócz Jana Kiepury pochodzi z Sosnowca?
Kto jeszcze z Sosnowca pochodzi? Szpilman na pewno. Yy, na pewno ten pan, który współpracuje z Wojciechem Mannem. Yy. Ma, Materna, ma, Materna.
Szpilman.
Tak bezpośrednio. Na przykład Ciszewski pochodził z sprawozdawca Sosnowca na pewno.
Ciszewski, Cygan.
Kto oprócz Jana Kiepury pochodzi z Sosnowca?
Jacek Cygan.
No, Szpilman.
Między innymi Edward Gierek. O, Szpilman.
Kto oprócz Jana Kiepury pochodzi z Sosnowca?
Jacek Cygan na przykład.
No ja tylko Jana Kiepurę.
Materna.
Szpilman, jeszcze jakiś Jędryczek czy...
Jędraczko, reżyser.
Jacek Cygan, autor Korzeńca. No cóż, Sablewska również z Sosnowca pochodzi. No jest kilka sław.
Które dzielnice Sosnowca są najstarsze?
No myślę, że chyba centrum Sosnowca, Stary Sosnowiec.
Które dzielnice Sosnowca są najstarsze?
Oj, nie Pogoń? Pogoń, tak? Tak? Chyba tak, tak mi się wydaje bynajmniej.
Klimontów może, Pogoń.
Stary Sosnowiec chyba, tak, Stary Sosnowiec, Pogoń.
Które dzielnice Sosnowca są najstarsze?
Myślę, że Kazimierz Górniczy, Klimontów.
Niwka, Stary Sosnowiec, Gzichów, czyli Rudna i Pekin i Abisynia.
Najstarszy, nie wiem, Okrzeja.
Które dzielnice są najstarsze w Sosnowcu?
A to chyba no za tym, Stary Sosnowiec, no chyba Pogoń na pewno, mi się wydaje, Kazimierz. To chyba są stare właśnie dzielnice.
Oj, to chyba Zagórze gdzieś takie tam.
Oj, Stary Sosnowiec, Środula. Na tyle się orientuję.
Które dzielnice Sosnowca są najstarsze?
Zagórze, Modrzejów, Niwka, Dańdówka.
Na pewno Stary Sosnowiec, Pogoń. A później było przyłączane Milowice, później były przyłączane. Zagórze było wcześniejsze przyłączane, to, to, to Zagórze jest dosyć stare. Nie Zagórze, tylko Modrzejów.
Centrum Modrzejowska to jest najstarsza dzielnica Sosnowca.
Maczki Kazimierz, ale Pogoń na pewno, to jest najstarsza.
Które dzielnice są najstarsze w Sosnowcu?
Pogoń, Zagórze.
Chyba Milowice, tak.
Myślę, że yy, Pogoń, Stary Sosnowiec, Modrzejów.
Chyba yy, Środula Stara.
Które dzielnice Sosnowca są najstarsze?
No chyba Pogoń i Stary Sosnowiec, nie?
Klimontów chyba.
No nie wiem. Zagórze jest na pewno stare, ale późno zostało dołączone do Sosnowca jako dzielnica miasta.
Środula.
Które dzielnice są najstarsze w Sosnowcu?
Zagórze? Milowice?
Pierwsze wzmianki o Milowicach pojawiają się już na początku dwunastego wieku. Niewiele młodsze jest Zagórze i Klimontów. Informacje o nich znalazły się w późniejszych o sto lat kronikach.